Siemano, z tej strony Marek, witam was na kanale Marek Rapowanie. Jest godzina północ osiemnaście, z tego co widzicie, bądź nie widzicie, bo nie wiem, czy mi kamerka nie przysłania. Eee, tak, no wyszedł przed chwilą numer FRIZ and mister Polska, awaryjne światła, eee, produkcja Lassa, nie wiem jak to przeczytać, awa- awaryjne światła e, to efekt nieoczekiwanej współpracy Friza z mister Polska z utworu, no jakby kogoś to interesowało bardziej, to może poczytać. Mm, ten, ten, ten taki znany snippet, już można powiedzieć, z TikToka, pewnie część z was słyszała. E, takie rymy jak e, skr, skr i humor pojawią się również w tym numerze, także nie mogę się doczekać, co zaprezentuje e, Karol Wiśnia oraz mister Polska.
Dzisiaj jestem w klubie, aż och...
Ło, głośno od początku, więc sobie lekko przyciszę może. O.
Dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania. Dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania. Na awaryjnych światłach skończę, jutro boli bania.
Dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania. Na awaryjnych światłach skończę jutro.
O, ona dzisiaj w nocy nie chce zostać sama. Jak odbiorę mój fon, to przez godzinę gada. Zabrałem ją na miasto i wszystko jest bajka. W Uberze tu się kleje, bo wylałem szampan. Jadę na skuterku po ulicach, szkr, szkr, szkr. Gdzie moje ziomeczki, bo mam dzisiaj dobry humor.
Mordo, wypadł mi z kieszeni cały plik, plik, plik. Więc wyciągam kartę Friza, robię pik, pik, pik.
Dziś, dziś, dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania. Na awaryjnych światłach skończę, jutro boli bania.
Nie wiem, ciężko mi coś komentować, bo to jest numer, który najczęściej pisze się w piętnaście minut. Eee, dosłownie w piętnaście minut, jeżeli brać poprawkę na to, że możemy zmienić jedną literę w słowie humor i wtedy możemy zrymować humor z skirt, ale no nie wiem, nie wiem. Dla mnie na razie nie siada, zobaczymy, może czymś zaskoczy jeszcze FRIZ w, w swojej zwrotce.
Dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania. Na awaryjnych światłach skończę jutro.
O, ona dzisiaj w nocy nie chce zostać sama. Jak odbiorę mój fon, to przez godzinę gada. Zabrałem ją na miasto i wszystko jest bajka. W Uberze tu się kleje, bo wylałem szampan. Ona to jest gwiazda przed kamerą jak wieniawa.
O!
Złamała mi druta, teraz idziemy pospawać. Ten diament na jej palcu widzę, gdy nie może gadać.
Nie, mister Polska fajnie zaczął z tym wyższym tonem, ale Frizo, Frizowi to kompletnie nie siada. Do Friza wiecie co pasuje? Do Friza pasuje taki e, wjazd jakby na przykład na Ja to tak czuję, albo na, na Zygzaku. Moim zdaniem.
Możesz wszystko o mnie wiedzieć, oprócz haseł na me konta. Awaryjne światła na nas, Friz i mister Polska. Ja i me ziomale zremontujemy ci lokal. Nie ma już biletów, kiedy w klubie jest mój wokal.
Dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania.
Na awaryjnych światłach skończę jutro, boli.
O, ona dzisiaj w nocy nie chce zostać sama. Jak odbiorę mój fon, to przez godzinę gada. Zabrałem ją na miasto i wszystko jest bajka. W Uberze tu się kleje, bo wylałem szampan.
Okej. Kurde, jest to... Nie, dobra, bo myślałem, że trzy trzydzieści i została minuta ponad, to tu jeszcze dwie sekundy tylko. Wiecie co, no nie siada mi to. Uważam, że kontrowersyjna opinia, ale uważam, że ten pierwszy numer Karola solowy, e, znaczy solowy, no na solowego projektu zakładam, był lepszy, ten Joma Male, bardziej się wkręcał w banie. Jestem też ciekawy, bo tutaj pisało, że moja płyta wkrótce i czy to, sorry, skopiowałem to. E, jestem ciekawy, czy to jest drugi jakby numer z tego i naprawdę coś będzie, czy, czy to tak sobie po prostu napisał i będzie puszczał co pięć miesięcy jakiś luźny numer, jak się będzie chciało. Tutaj też pisze, że nieoczekiwana współpraca. Jestem ciekawy, czy naprawdę gdzieś się przycięli tako i sobie nagrali, czy ten, czy Friz stwierdził, że te złote tarasy się wkręciły ludziom, to napisze do mister Polska, no nie oszukujmy się, że Friz jest na takim poziomie, że jest w stanie sobie napisać do kogokolwiek i prawdopodobnie się na kolaba zgodzi, no chyba że nie wiem, Quebonafide może by było ciężko. Spoko nutka, idealna nutka na wakacje, totalny sztos, nie spodziew... Aha, sztos nuta. Yy, sztos totalny, fajnie buja. Yy, miłe zaskoczenie. Aha, tutaj jest o tym, że wyszła. Ciekawa godzina. Yy, aha, większość o godzinie słyszę. Yy, znaczy piszę. Ale no, jeżeli już większość yy, komentarzy jest o nucie, no to, no to pozytywnie, więc może nie wiem. Ja mam drągala w uszach albo zakładam, że to też jest taki numer, że jak poleci gdzieś na, na, na głośniku e, przez parę razy to mi się wkręci w banie, ale na razie gdzieś to Yuma ale mi bardziej siedzi, także no, no nie wiem, zobaczymy jak będzie, natomiast na razie mi to średnio siedzi, no ale ludziom się podoba, także no nie wiem. Jestem ciekawy też, czy Karol wrzuci coś swojego. Dziwi mnie w sumie to, jeżeli chciałby wydać płytę, no to dziwi mnie to, że już tego nie robi, bo za tydzień będzie rok, odkąd ekipa wydała płytę właśnie z takimi wakacyjnymi numerami i to był dobry, dobry ruch pod tym względem, że ludzie po prostu tego słuchali gdzieś tam sobie na jakichś wyjazdach.
E, takie numery jak Ekipa czy Chill i tak dalej, to, to była spoko opcja. No a Friz, jeżeli to będzie wyglądało tak, że te numery będą takie jak teraz, awaryjne światła, wcześniej, e, wcześniej Jomamale, jeżeli to będą takie typowe klubówki i on to wyda, nie wiem, na jesień, no to to będzie... I tak mu się to sprzeda, bo to jest Friz, ale wydaje mi się, że lepszą opcją by było to, wiecie, jakby to już był czwarty numer powiedzmy i by wlatywał teraz preorder, e, tym bardziej, że ten numer ma już hype po tym, jak na TikToka wleciał snippet, nie? Także widzowie, dawajcie znać, co wy o tym sądzicie. Mi tak jak mówię, na razie nie siada, ale, ale może z czasem e, się to bardziej spodoba. Także co, dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Yo.